Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raka, czytanie miłosne. Będę korzystała z talii Tarot Illuminati i rozkład nazywa się Podkowa. Oczywiście karty były wcześniej potasowane. Jeszcze troszkę potasujemy i zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać. Mamy tu maga. Mag chciał już nam wyskoczyć. Jest to na czas od momentu, kiedy będziecie oglądać, do kolejnego po prostu czytania miłosnego. Dobrze. Zobaczymy, czy ten mag jeszcze się pokaże. I zaczynamy. Co zawiera nasz kielich? Mamy tutaj pazia buław. Co zawiera kielich partnera? dziesięć denarów. Co wnosimy do relacji? Mamy tutaj asa buław, co partner wnosi do relacji. Głupca mamy. Węzeł związku, problemy, trudności. pięć denarów. Co zrobić, jak je pokonać? Mamy świat i karta rada, cztery denary. Dobrze. I zaczynamy. Zaczynamy od naszego kielicha. Tutaj jak my się pokazujemy. My się tu pokazujemy jako paź buław, czyli fajna taka lekka energia. Możemy właśnie być tacy ciekawi życia. Możemy być optymistycznie tak nastawieni, próbować wszystkiego, tak. Tutaj nie ma jakiejś takiej dużej w tej energii takiej stabilizacji. Jest tutaj chęć właśnie poznawania, doświadczania. Więc w sumie taka otwarta, fajna tutaj u nas energia się pokazuje, tak? Też działanie takimi małymi właśnie kroczkami, cieszenia się z tych, z tych właśnie małych kroczków, otwartość, więc bardzo fajnie się tu pokazujemy. Natomiast nasz partner pokazuje się jako dziesięć denarów. Myślę, że tutaj system dla naszego partnera ma duże znaczenie, tak? System, czyli praca, rodzina, czyli no, partner, partnerka też, ale też właśnie dalsza rodzina może mieć też właśnie znaczenie, praca, Że tutaj nie jest, może, może nie być tylko i wyłącznie skupiony właśnie na relacji, chociaż też tak może, bo relacja także, tu sprawy te właśnie rodzinne też są, mogą być, powiedzmy, mogą być bardzo takie ważne w tym węższym słowa znaczeniu, ale też i w szerszym, tak, że, że powiedzmy jakby nie tylko właśnie ta najbliższa rodzina, ale cały system tutaj może mieć znaczenie dla partnera. Co Wy wnosicie do relacji? Asa buław, czyli też taki zachwyt, wchodzenie w coś nowego, świeżość, chęć działania i myślę, że nie tylko tutaj na polu właśnie tej relacji, ale w ogóle wchodzenia w coś, czyli taka kreatywna tutaj może też właśnie energia, tak, że, że jesteśmy tutaj zwracamy po prostu też właśnie uwagę na rzeczy nowe, na możliwości, które się pojawiają na naszej drodze, tak, że jeżeli pojawi się ta buława, tak, to z chęcią ją podejmiemy, tak, wyjdziemy w coś nowego, że nie ma tutaj tego strachu, tego lęku, tylko po prostu właśnie jakieś y, gdzieś iskry jakieś nowe, to już proszę bardzo, jesteśmy jakby chętni, ciekawi właśnie wejścia, bo tu mamy tego pazia też buław, że chcemy poznawać też świat, może też tą relację jakby rozwijać, więc bardzo piękna tutaj taka młodzieńcza jest po naszej stronie energia. Natomiast tutaj u partnera, co wnosi do relacji, jest tu głupiec, czyli wchodzenie w coś nowego, czy to właśnie związane jest to z, z nami, z naszą relacją, czy w ogóle w jakieś inne tematy, e, e, niekoniecznie związane z tymi relacjami, ale tak jak mówię, to wszystko się przeplata, tak? No też właśnie y, mm, jakieś ryzyko, ponoszenie, poniesienie ryzyka jest tutaj jakby wliczone też w, w tego głupca, bo to nie wiadomo, czy, czy jeżeli właśnie w coś wejdziemy tutaj nowego, czy to się uda, tak? No też może to być bardzo spójna też ta energia, tak? Jeżeli właśnie coś się pojawia i, i na przykład tutaj po naszej stronie też właśnie nowe iskry, coś się dzieje, tak? I z chęcią wchodzimy w to, to jeżeli mamy, jeżeli są to właśnie jakieś wspólne yy, Coś pojawia się na horyzoncie wspólnego, tak, to, to możemy mieć tutaj towarzysza, tak, który też wchodzi, ale mogą to być też energie trochę jakby, no, nie musi to być po prostu właśnie wejście w coś nowego wspólnie, tak? Jest tutaj z naszej strony chęć i, i właśnie doświadczania nowych rzeczy, ale też tutaj może partner sam w coś wchodzić nowego, tak? Węzeł w związku, problemy, trudności są, no, niewidzenia tutaj jest problemem jest, że tutaj y, możemy nie widzieć, że, y, że wszystko może być dobrze, że, że może jest nawet dobrze, tak? Ale jakoś y, nie widzimy tego, staramy się widzieć to właśnie w jakiś negatywny sposób. Ym, nie doceniamy tego, co jest, może też tak być, tylko po prostu yy, yy, tylko yy, z relacji wyłapujemy rzeczy, które się po prostu yy, no może tak yy, no nie udają, tak? I, i po prostu jakby ten ciężar właśnie skupiamy na tych rzeczach, które nie wyszły, zamiast na tych, które wyszły w relacji, tak? Na ten, zamiast na potencjał zwracać uwagę, to, to na jakieś potknięcia, więc też może tutaj być, że właśnie problemem jest zauważenie tego potencjału, który jest w tej, w tej relacji, tak? Że tutaj cieszenie się może z, tutaj z tej relacji, tu może być taki właśnie, może być problem, tak? Z cieszenia się z tego, co właśnie tutaj stworzyliśmy. Natomiast no też tak jak tu przy każdej, przy, tam, przy innych znakach też mówiłam, no może tutaj dziesięć denarów, system też może być, wchodzenie w coś nowego, jakieś ryzyko niezwiązane tutaj z tą, z tą relacją może powodować i to rzutować właśnie jakieś, jakieś braki, tak, przejściowe, tak, bo jeżeli właśnie nie wiemy, jeżeli w coś wchodzimy, czy to wypali, no to, to się też jakby no, zamartwiamy trochę, tak, więc to może te sprawy mogą też rzutować, bo tutaj nie ma też żadnych jakichś kończących kart, więc tutaj no może też właśnie jakieś inne sprawy tutaj rzutują yy, na tą relację, tak, że, że one tutaj wpływają na to, jak, jak się czujemy w relacji. Yy, co zrobić, yy, jak je pokonać? Mamy tutaj świat, czyli zakończyć jakiś etap, Mm, oczywiście, czy on będzie zakończony z sukcesem, to też zależy właśnie, jak, jakie te działania nasze były. I to będzie na pewno różnie wyglądało. Ale po prostu jest to czas zamknięcia już jakiegoś etapu, tak? I właśnie może wejścia w ten nowy. I tak jak mówię, no jest tutaj tak z jednej, jak i z drugiej strony chęć wejścia w coś nowego, zaryzykowanie, tak? Tutaj z naszej strony może właśnie by to też nas jakoś też tak naładowało optymistycznie. Czyli tutaj Wielkie Arkana, no trzeba po prostu jakby zamykać pewien etap i wchodzić już w nowy, tak? Więc tak to wygląda. Karta Rada, cztery denary, żeby może nie trzymać się tego, co jest znane, co jest dla nas bezpieczne, nie budować tych murów, tylko żeby właśnie skorzystać z tych, z tych energii i zakończyć, żeby, żeby otworzyć się, tak, żeby się nie barykadować. I tak jak mówię, bardziej tutaj to widzę energię, nie chodzi tak bardzo tutaj o to skąpstwo, chociaż i też tak może być, ale żeby się po prostu nie trzymać tych schematów, które są nam znane, bezpieczne, bo one też nas y, potrafią więzić. Y, I wtedy mm, ciężko jest wejść właśnie w coś nowego, nawet jak coś się pojawia, tak? A czy tutaj na przykład jedna strona, z naszej strony jest ta chęć właśnie, y, możemy podjąć tą buławę, tak? A, ale tu też na szczęście jest tutaj po stronie właśnie partnera, bo gdyby nie było tej energii, to, to bym powiedziała, że właśnie yy, no, mm, można to yy, przeoczyć, tak? Właśnie yy, jakieś nowe, yy, coś nowego, co się pojawia, tak? I wtedy ta karta czterech denarów bardziej by zagrażała. Yy, ale myślę, że tutaj jest też chęć wejścia w coś nowego i zaryzykowanie, tak? Wylosuję tutaj jeszcze coś do tych czterech denarów. O, jeszcze zobaczymy dla, dla raka. Karta rada. O, coś do tych czterech denarów, jakaś podpowiedź, czego się tak trzymamy. Proszę bardzo, mamy tutaj sprawiedliwość. No myślę, że trzeba właśnie też Wielkie Arkana, a trzeba właśnie rozsądnie spojrzeć, właśnie w taki sposób sprawiedliwy. Może właśnie należy przyjrzeć się tej sytuacji, ocenić ją, e, ocenić ryzyko, tak, e, i, i po prostu, e, i po prostu wchodzić, tak, wchodzić w coś, w coś nowego.
Dać sobie szansę, czy, czy szansę właśnie relacji, tak, żeby właśnie już nie patrzeć w stronę braku, tylko zakończyć właśnie ten, ten etap. Nie trzymania się tego właśnie, nie stawiania tych, tych, tych murów, więc jest co, jeżeli chodziłoby to o, o relacje, no to też bardzo dobre karty, bo tutaj mówię u partnera, ten system jest ważny. I po prostu, no chyba że w nielicznych przypadkach, że tutaj partner coś się pojawia jemu na horyzoncie, tak? I on tutaj chciałby po prostu wyjść z tej relacji, tak? I, i właśnie um, i to może też powodować jakieś y, tutaj jakieś właśnie emocjonalne też takie y, taką biedę, tak? W tym, w tej relacji, takie poczucie właśnie braku, biedy, smutku. Chociaż właśnie w piątce no też się mówi, że na dobre i na złe, że są te dwie osoby. No ale może tu być, że partner na przykład chce wyjść z relacji, tak? Też tak może być. I tutaj właśnie jest kryzys jakiś. Też trzeba, myślę wtedy, że za, zakończyć ten etap, nie trzymać się tego po prostu, co było. Mamy tutaj sprawiedliwość też i po prostu wziąć życie w swoje ręce, spojrzeć na to właśnie za i przeciw tutaj, przeanalizować i po prostu wchodzić w coś nowego. Widać, że też w razie czego mamy ten potencjał i, i po prostu damy sobie w razie czego radę, tak? Więc tak to tutaj wygląda. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!